Spójrz, ile pieniędzy państwo litewskie wpakowuje w to szkolnictwo, w tym, żeby tych Polaków, tych nauczyć języka litewskiego, to tego to może jednak trzeba wyjść z jakimś takim określeniem, że tego, że e, musi być inny układ. Ja na przykład widzę na to lekarstwo. Ja widzę, ja w swojej kampanii o tym mówiłem, też jako element, nie zostałem usłyszany. Może przez Duch, Duchniewicz usłyszy w tym wypadku, może usłyszą to na następnych wyborach sejmowych. Ja uważam, zróbmy szkoły wspólne, gdzie będą jeden budynek, dwa programy. Ale oprócz tego, że wszyscy polskie dzieci będą uczyć się tam grzecznie, jak tam o tak to Urban składa swoje rączki, o tak oto, tak o będzie, <laughs> będzie chodził cały czas, rozumiesz, ładnie, a tego, a Litwini będą ci niegrzeczni, rozumiesz, tam tych L G B T tematów się uczyć, to ich, ich problem, ja uważam, każdego indywidualnie, e, oczywiście. Ale ja do czego mówię, że ale u nich będzie wspólna stolówka, wspólna sala gimnastyczna, wspólna aula, wspólne współzawodnictwo.
Tak. A, to dobry, dobry, dobry pomysł. Mhm.
Koniec końców, wcześniej czy później wspólne bójki, ale i wspólne dziewczyny.
Tak.
I to jest najlepszy sposób nauczenia się języka litewskiego i najlepszy sposób Litwinom nauczenia się języka polskiego. I może problemy odpadną same po sobie.
Mhm.
Tylko popierdólstwo całe polega na tym, że ja w moim głębokim przekonaniu to jest właśnie to, czego najbardziej boją się A W P L-owcy.
A wy polowcy.
Bo Urban powiedział, tak a nie, wszystko jest dobrze, jak jest.
Mhm.
Duchniewicz powiedział, że tego, że nie, to trzeba zmienić. Miejmy nadzieję, że wolałbym może ja kandydować, rozumiesz, albo ty lepiej byś kandydował tego, ale pytanie jest takie, że tego, że zmiana potrzebna.
Mhm.
W moim głębokim przekonaniu.